Ale moi drodzy, dzisiaj filmik o treści co mogło pójść nie tak. Taki film już był, moi drodzy, i dzisiaj właśnie będziemy oglądać tak jakby wpadki. Będziemy analizować, co w tych wpadkach właśnie poszło nie tak. No, moi drodzy, to śmieszne te wpadki są, zresztą sami zobaczycie, okej? Zostawcie łapeczkę, moi drodzy, do góry, jeżeli się filmik spodoba. 10 tysięcy łapek i kolejny filmik będzie za 2 dni, także postarajcie się, zasubskrybujcie kanał, mamy już 800, prawie 10 tysięcy, dlatego lecimy, no milion, moi drodzy, to jest ten cel. Na ekranie trzech ostatnich obserwujących. Chcesz się pojawić na ekranie? Prosta piła, to jest bardzo proste. Po prostu zaobserwuj i masz szansę, tak? <laughs> Loteria, moi drodzy, dobrze, rozpocznijmy. Mamy tu gościa, który chce skoczyć chyba jak najwyżej schodów i te... O kurde. Nie, no ale telefon Maripa, to jest, kurde, z ilu pięter to spadło. Nie, nie, ten pies to zje, błagam, nie. Jezu, jak się... Spokojnie, bo psa wystraszysz jeszcze. No wiadomo, że spadnie. Jezu, ja znam to! Gdzie one są? A, w klasie! Co one sprzątają? O, ła, mój łeb! <laughs> Co mogło pójść nie tak? O, w mordę, jaka powódź. Rozcinanie takiego... Jezus, a czy to były MacBooki wszystko? W sensie i... Pierdziele... Nie, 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 nie. Na czemu to tnie? Przecież stolik jest szklany, a ten jakąś ma... Nie, no przecież to trzeba 0 IQ mieć.
This motherfucker put, okay.
O kurde. O kurde! <laughs> Nie kap się, że to jest takie twarde. Mógł najpierw sprawdzić, halo. Boże, jakie ciśnienie. O Boże, chyba ta cała butelka trzasła. Jezu, co on... A, co ona ćwiczy z tą butelką? I co, i do góry, tak? Te ćwiczenie, wiem, które to jest. No i co się stanie? Spadnie i się rozleje, 100%. O, joka <laughs> Nie, nie pokazała, jaka już była powódź. Ja nie mogę.
Oh God.
Wkurzył się. Boże, co oni robią, ty? Patola.
Don't, Kevin, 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 watch the light, dude.
Walnie w tą lampę, znów. Jezu, nawet mówi, przestań, bo kurde lampa tam jest, nawet mówili. A tu co się dzieje? Co się tam stało? O mój Boże!
Goodbye.
Dwa błotniki takie boczne poszły się Ała, nie, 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 nie chcę na to patrzeć. Nie, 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 to jest jak z epoki lodowcowej, daj spokój, ała.
Minus 16 stopni. On by musiał jakoś to ciepłą wodą polać, bo inaczej to ja nie widzę tego. Podejdzie do tego i walnie to w łeb ją, no 100%. Co tam się dzieje? O co tam chodzi? No dostanie... Idiotyzm. To nie, inaczej się tego nie da nazwać. Jezu, co to są za robaki, ty? Co to jest? Jezu, one wszystkie... Jakiś rytm skrzydełkami grają. Co tu się dzieje? O, szlak! To jest pewnie jakieś niebezpieczne robactwo. Jezu, jaki będzie syf, ja już to widzę.
To really hold on to that jar because it's gonna want to take it out of your
Tu będzie syf, no przecież jak ona to puści. <laughs>
like that.
Jezu, co to jest za byk?
Brittany, Brittany, here, here. Take, give it to him and just throw it out there. I don't know what to do. I don't know what to do. His horn is in my car. He crushed my windshield. Get out, get out, get out.
Przecież ten sam... Ja pierdzielę.
Brittany.
Kasacja. Stało się coś z bryką? Aha, pokazali tą szybę, że rozwalił. Ja pierdzielę. Byk się wkradł do samochodu, <laughs> zarąbiście. Ten co, idzie traktorem jakimś? O, <laughs> on jedzie dalej, on to ma w dupie, on będzie jechał. Bo na polu se postawili Mercedesa. On, ja nie mogę, całe złajna będzie ten Mercedes. Naprawdę, ale chamstwo. Jakie chamstwo, nie mogę, fuj.
Do it.
O Boże, on chce skoczyć na tego konia. Nie, on to będzie chciał rozwalić. Nie, błagam, nie rób tego. Odbijesz się do tego, złamiesz sobie rękę jeszcze. Pa, odbije się, zobaczysz. <laughs> Nie wyszło. <laughs> Nie, ona podejdzie, 100%. Nie idzie, nie, nie podchodź. Proszę. To jest tygrys? Nie, to nie jest tygrys, to jest jakiś inny. Ale niedobrze.
Yeah, but it's not a very good one.
Zacznie ich jakoś gonić, mam wrażenie. Nie wiem, co tu się stanie.
O mój Boże! Ja pierdzielę, otworzył drzwi, co jest grane? Ja nie mogę, jaki syf. Pies, który nie umiał zjeść normalnie. <laughs> Woli z ziemi. On się popłacze, że on się tak utnie. On się popłacze. <laughs> Ja nie mogę, ale nie popłakał się. O, akurat fontanny do góry poleciały i cała mokra. Ja pierdzielę. O kurde. Chciał szybko wejść z samochodu i wyszło mu dłużej niż jakby normalnie szedł, niż biegł. <laughs> Co mogło pójść nie tak, nie? Nie, nie, dziadku, nie rób tego. Ojeju, biedny. Jezu, nie! Nie! On spadł? Boże, iPhone'em otwiera jakieś wino. Czy ten iPhone będzie do wyrzucenia? Pa, jakie on ma rogi w ogóle zniszczone. O kurde. No i iPhone do wyrzucenia. Ja pierdzielę. Wykrywacz dymu, wykrył dym i zaczęła lać się woda, nie mogę. To chyba w restauracji jeszcze jakiejś.
Chase, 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 chase.
Oła, co on zrobił, ty? Czemu on se sufit kopnął? <laughs> Jego mama, jego mina. Ale po co? O, dostał! Jak dostał! <laughs> Mopem w łeb. <laughs> Należało mu się. Nie, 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 nie. O mój Boże, całe akwarium, nie, biedne ryby. Co tam wy? Kraby wychodzą z tego, co jest grane? Jakie w ogóle gigantyczne. Boże, gdyby tam była moja walizka, nie? Jezus Maria, co mogło pójść nie tak? Faktycznie. Można w ogóle kraby brać takie kurde do samolotu? Pa, jak se idzie. <laughs> Bokiem. Ale one są gigantyczne te kraby. Pa, ile ich idzie?
A on stroluje ją, że włosy jej wypadły, 100%.
It's not off! It has to cool down!
So we're about to find out.
Czy on myślał, że to nagle będzie zimne, jak to odłączy? Ja nie mogę. Okej, to był dramat. Boże, co to za Ała. Moja ręka, nie? Co to w ogóle za ptak był? Pa, chłopca jedzie. Ja rąbię. Ten chłop nie wypadł z tego pociągu? A, siłowanie się jakby. Nie, no spadnie, przecież ta rurka ledwo tam zipie, ty. Boże, co za mózg, no przecież ta jajecznica jest jajecznica. Przecież to jajko to z bomby wsiąknie ten odkurzacz, nie wiem. Nie wiem, kto ma taki umysł. O mój Boże. Co się dzieje? <laughs> Co się działo? Co z tym psem jest nie tak? Co z tym psem jest nie tak? Śpi sobie. Nie dotykaj go. O Jezus, ale agresywny ty!
Ooh, get it, Raymond! What are you doing? Get it! What are you, Raymond? Get the
<laughs> O, jak on tak skoczył pająk? Przecież pająk nie umiem skakać, co jest grane? A, to jest niby ta lampka z Pixara. Boże! Jaki syf! O, łak! O kurde, a, jak boli! Nie, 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 nie chciałem na to patrzeć, nie chciałem tego widzieć. Bolało razem z nim. Nie, no co za down, nie, nie rób tego.
You must maintain. Ah. Ah.
Did you really just do that?
Ah.
Oh my flip.
Ja pierniczę. Dlaczego? Boże! On razem z tym poleci tam do wody, 100%. Nie, no to debil! No ja mam 18 lat i wiem, żeby takich rzeczy nie robić. Ten chłop ma z 30, 40. Nawet więcej chyba. Nie, no to debil, no kurde. Ja pierniczę, Boże, co my oglądamy, widzowie, dzisiaj? Nie, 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 proszę, nie. Jak ona mogła przerzucić? Ciekawe, czy uderzyła w jakiś samochód. To mnie ciekawi.
Robimy warstwę smoothie nasz Teraz będziemy mieć kombuczę porzeczkową.
To jest jeszcze Polka.
Ona jest w takiej butelce kapslowej.
Ja! <laughs> Przecież to jest kuchnia do remontu. Ja nie mogę, cała kuchnia do remontu, czy gdzie ona tam była? Co on robi? Wielkolud? Nie, no nie krój, kurde, kamienia ręką. <laughs> Reakcja. No nie wiadomo, co z tą ręką coś nie zrobi. O kurde! Jaka gigafala leci, ty! A i co mogło pójść nie tak? O Jezu, chłop na skuterku. Ta fala się w ogóle tak dziwnie odbija. Ja pierdzielę, jaka powódź się robi, ty! Tu co? Koparka podnosi samochód? O mój Boże. Nie, ona... O nie! Nie, udało się chyba, nie? Czy nie? O ja pierdzielę. Ja pierdzielę ten... Nie, no to jest samochód do kasacji, Boże. Jeszcze walno wtedy. Nie, nie rób tak, spadniesz do tej... Ja pierdzielę, tak wpaść. Tragedia. Nie, przez taką szparę jej telefon wypadł. Co mogło pójść nie tak? Co się tam stało z tym... Co on tam za bombę podłożył, że tak walło? Moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Niektóre sytuacje były naprawdę chore. <laughs> No i pechowe również. Moi drodzy, zasubskrybujcie kanał, łapeczki do góry i widzimy się następnym razem. Śledźcie na bieżąco kanał. Trzymajcie się. Hej!